Dzień dobry, witajcie kochani, z tej strony Ewelina, witam się z Wami serdecznie. Za mną jest Sara i ja już zabieram Was do środka. Także chodźcie, chodźcie, idziemy.
Za chwilkę wejdziemy do Zary i zobaczymy, co nowego, jakie tutaj świeżynki nam się ukazały.
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires.
Od razu zauważyłam taki płaszcz, <laughs> płaszcz jakby marynarkowy. Tutaj mamy cenę czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Jeżeli jesteś w tym momencie tego filmu, a nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię do tego. E, tutaj patrzymy na płaszcz trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Klasyczny taki klasyk trench. E, I cóż, no po prostu zawsze modny, zawsze to jest modny fason, który powtarza się zarówno na jesień, jak i wiosnę. Z pewnością taki płaszcz warto mieć w swojej szafie, no bo to jest takie coś, co wraca i powraca, czyli jak ja to mówię, bumerang. Tutaj kolejna propozycja, ale natomiast już mamy, <laughs> widzicie, zupełnie inną tkaninę. E, cena taka sama jak w poprzednim płaszczu. E, no i cóż, fajnie, że mamy, słuchajcie, wypisane te składy w Zarze, więc to jest mega. E, no bo wiadomo, każda z nas nie musi lubić tych samych składów. Tutaj są dziewczyny, które wybierają, e, sobie, mm, po prostu w co chcą być ubrane i jaki to ma być materiał. No i okej. E, no i mamy kolejną propozycję, sto czterdzieści dziewięć złotych. Taka chmurka, zobaczcie, e, jaka bardzo ładna, e, koszula, mm, taka delikatna, zwiewna, bardzo ładnie wyglądająca. No i dziwne buty, <laughs> określę mianem dziwne, no ale wiadomo, każdy może lubić coś innego, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak się prezentują. Idziemy dalej i zerkamy dalej.
Bardzo dużo fajnych swetrów pokazało się. No i tutaj mamy dwie propozycje, właściwie to jest jedna propozycja w dwóch gamach kolorystycznych. Jak wiecie, róże też są modne, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i zobaczcie, sto procent wełna. E, ładnie wykonane sweterki, tutaj szary kolor, który no zawsze, słuchajcie, taka szarość, no to jest coś, co, e, na pewno zostanie z nami na długie lata. Teraz zerknijcie na katanę. <laughs> To jest katana, słuchajcie, z daleka wyglądała jak koszula, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i tak się ona prezentuje. Do tego patrzcie, taki kapelusz, jakby strój ala kowbojski. No tutaj zerknijcie też, e, na tą sukienkę króciutką. Ona też w takim podobnym właśnie stylu jest. Do tego jakieś kowbojki i uh, <laughs> można zaszaleć. sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dziewczynki i to, co zawsze Wam mówię, ramoneski. Ramoneski <laughs> są zawsze, zawsze modne i w każdej sieciówce są. E, no i coś, e, jakby kowbojki, e, takie. No i szukałam ceny, oczywiście wiadomo, jak zawsze, no ale cena jest, więc zerkamy. Cena trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. E, no i teraz pokazuję Wam coś, co może być uważane za, no, <laughs> mi to przypomina takiego szczura, jeny, ja to mam skojarzenia, ale słuchajcie, no kłaki, no kłaki są modne na torebkach, na butach, no na torebkach jeszcze zdzierżę, ale buty, no ocenę pozostawiam Wam, sto czterdzieści dziewięć złotych. Czy byście nosiły, czy byście nie nosiły, no to oczywiście wiadomo, każda z nas inaczej. Propozycja płaszcze i propozycja obok koszule. Y, to wygląda mi tak jak Inspektor Gadżet. <laughs> Taka bajka. Kto kojarzy tą bajkę? dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Y, właśnie płaszcz, a tutaj pasiaki. sto trzydzieści dziewięć złotych za takiego pasiaka. Także pasiaki gdzieś tam jeszcze, e, możemy spotkać. Tutaj taki płaszczyk, mm, sto czterdzieści dziewięć złotych. Ja mam bardzo, bardzo podobny płaszcz, ale wiecie co, oddałam do pralni chemicznej i po prostu uległ zniszczeniu, więc trzeba, no, uważać.
While you and me repeat.
Zerknijmy na tą propozycję. Tutaj e, taka jakby kurteczka, marynarka, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i połączona, zobaczcie, z taką koszulką w paseczki. Fajnie to wszystko razem prezentuje się. Teraz zerkniemy sobie na buciory. Patrzcie na te buciory. One są dość ciężkie, lakierowane, trapery, wysoka dość podeszwa. No i cena sto czterdzieści dziewięć złotych za takie buty. Ja oczywiście szukałam mojego rozmiaru, ale powiem Wam, że nie znalazłam mojego rozmiaru <laughs> i wzięłam mniejsze do mierzenia. Tak, zdradzam Wam, będę je mierzyła. Także koniecznie zostańcie ze mną. Taka propozycja sweterkowa. Tak, patrzymy na cenę sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i oczywiście ten kolorek, ale zwróćcie uwagę na guziki. To wygląda tak babcinie, no ale na pewno znajdzie taki sweter swoje zwolenniczki. No i kolejna propozycja butowa, również gruba podeszwa, traperowata, tylko tutaj mamy wiązane są na sznurówkę sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oczywiście szukałam swojego numeru, ale nie było. Zostańcie koniecznie ze mną, bo właśnie wędrujemy do przymierzalni. Jesteśmy już w przymierzalni. Tego dnia tak właśnie wyglądałam. Cała na biało, słuchajcie. No i głównie tutaj rządzi Sinsay. Także e, golf Sinsay i spodnie Sinsay. Jednak nieważne, co ja mam na sobie, ważne, co wzięłam do mierzenia. Oj, a wzięłam troszeczkę tych rzeczy. E, tutaj kurtka dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Ja nie będę Wam tak dokładnie tego wszystkiego pokazywała, natomiast jak będę mierzyć, wtedy będziecie widzieć dokładnie te pozycje. No i zobaczcie, co tutaj mamy. Wielkiego ptaka, czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Mhm. Takie ala futerko, sztuczne futerko, więc zobaczymy, jak ja będę w tym wyglądała. Wzięłam też taki dres, troszeczkę nietypowy. Zobaczycie, jak będę mierzyć. sto dwadzieścia dziewięć złotych to jest cena góry. I tutaj mamy takie spodnie. One, nogawka prosta, nie mają ściągacza przy kostkach, sto piętnaście złotych.
Wzięłam do mierzenia też dwa golfy, ale to będą golfy bez rękawów. Jeden będzie bardziej obcisły, tutaj ten pierwszy właśnie ze ściągaczem, jaśniutki, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Drugi sto dwadzieścia dziewięć złotych i ten będzie bardziej taki oversize'owy. On nie będzie taki bardzo obcisły jak tamten, ale wszystko za chwilkę się okaże.
My bones crave your skin, temptation with
No i cóż, trochę przymałe buty, ale cicho tam, cicho. Co tam MUCKWA da radę, słuchajcie, sto czterdzieści dziewięć złotych, czego się nie robi dla Was, dziewczynki. Także <laughs> dla Was zmierzę te buty i będę je miała ubrane we wszystkich stylizacjach. Buciki prezentowały się bardzo ładnie, lakierowane. No i MUCKWA zastanawia się, jak je wciśnie na stopę. <laughs> Pierwsza propozycja, dresy. Ja tutaj od razu kaptur, y, chciałam zobaczyć, jak właśnie z tym kapturem będzie, e, bo wiecie, czasami te kaptury to są takie tylko atrapy, no ale tutaj całkiem fajny ten kapturek, całkiem fajna bluza, całkiem fajne spodnie, no i buty. Jakoś dałam radę, słuchajcie, ale no dobra, już nie będę nic o tych butach mówiła. E, no i tak to właśnie się prezentowało. Te spodnie będą nam towarzyszyć w dalszych też stylizacjach, e, bo pamiętajcie, że takie właśnie dresowate spodnie, tutaj trochę za luźne, <laughs> ale w bioderkach ok, to nieistotne. Takie właśnie dresowate spodnie pasują do różnego typu stylizacji. No i wlatuje tutaj na górę ten golf, który właśnie tak wygląda, bez rękawów. Bardzo fajnie. Ja uwielbiam golfy. Słuchajcie, ja jestem golfowa dziewczyna. Kocham golfy. Także ja się w tym zestawie świetnie czułam. Od razu tutaj zapodałam sobie tą katanę. Katana, rewelka. No i świeci się, błyszczy się, czyli to, co MUCKWA uwielbia. No uwielbiam, no co mam Wam mówić, no nie będę ściemiała, że nie. Po prostu jak dla mnie się świeci coś i błyszczy się, to jest właśnie to. Katana bardzo fajna na jesień, widzicie, tutaj pod spód coś dłuższego, żeby nery nie były na wierzchu. No i wtedy może wlecieć taka właśnie krótka katanka.
Teraz wskakuje na mnie ten drugi golfik, on jest taki oversize'owy, świetny, powiem Wam, że bardzo fajnie się w nim czułam. No i nawet ten kolor do mnie pasował, więc byłam zdziwiona. Tutaj zastanawiam się, czy ubrać katanę, czy wskoczy już ten wielki ptak, czyli to futerko. No ale to wiecie, za chwilkę. Tymczasem pokazuję Wam właśnie, jak tutaj wykonany jest. Zobaczcie, jak kolor, on się nie zmienia. Przecież wiadomo, że tutaj się nie zmienia kolor, tylko pod wpływem światła to inaczej wygląda. No i wiadomo, że na żywo zupełnie też inaczej, ale no podobał mi się, podobał mi się ten golf. Dobra, teraz ubieramy na górę <laughs> właśnie to. Tak, postanowiłam ubrać futro. Yy, to znaczy, i tak bym ubrała, tylko zastanawiałam się, czy do tamtego golfiku, czy do tego. No i jednak zdecydowałam się na ten, wiecie co, ja myślałam, że tam się po prostu ugotuje. No, wyobraźcie sobie <laughs> ciepło, bardzo ładny dzień, a makła tutaj wskakuje właśnie w coś takiego. E, tak, to właśnie tym się zapina tutaj takie, takie tego typu właśnie zapięcie. E, no i cóż, no i tak właśnie wyglądałam, tak się prezentowałam. No i ciekawa jestem, dziewczyny, czy Wy byście się skusiły na tego typu propozycje. Takie kłaczki też wracają. No i ja ogólnie jestem ciekawa, jak to by było po jakimś deszczu, albo jakby nas spotkał śnieg. No właśnie, co by się zadziało z tym oto sztucznym futerkiem. I to by było, słuchajcie, na tyle, a my widzimy się już na zewnątrz.
Jesteśmy już po przeglądzie w Zarze i pokazało się sporo takich jesiennych, typowo jesiennych nowości. Jak widzicie, dużo obuwia <laughs> Wam pokazałam tym razem. No i cóż, za niedługo tam będziemy, bo to był taki, wiecie, przegląd, który jeszcze wymaga e, dokładniejszego <laughs> obejrzenia. E, Ja tymczasem przytulam Was mocno. Tak, powoli już wychodzę z forum, a my będziemy widzieć się już niebawem. Ja tak, wiecie, przerywnikami, przerywnikami, ale po prostu sporo osób wokół i ja tym kijkiem nie chcę nikogo tutaj zawadzić. No, także tak, buziaki wielkie. Pa, pa.